Grudnia dwa tysiące szóstego roku tutaj w tej sali skrzyknął się taki zespół ludzi, który, który założył Stowarzyszenie Inicjatyw Lokalnych. trzynastego grudnia dwa tysiące szóstego roku uchwałą Zebrania Założycielskiego wybrano zarząd stowarzyszenia i komisję rewizyjną. Stowarzyszenie zarejestrowano w Krajowym Rejestrze Sądowym szesnastego marca dwa tysiące siódmego roku. Proszę Państwa, co było celem? Jak my sobie to, to wyobrażali? Celem była aktywizacja. Aktywizacja społeczności lokalnych, tak zwana spójność, jak to się mówi teraz w języku już tych projektów europejskich. E, czy nam się to udało? Możemy w dyskusji na ten temat się wypowiedzieć. Ja bardzo dużo, myślę, zrobiłem na rzecz uzyskania tej spójności. Nie wszystkie działania się powiodły. I dlatego też z jednej strony dla tych, tych którzy dysponują pieniędzmi, takie stowarzyszenie, które obejmuje kilka sołectw, to jest bardzo, że tak powiem, rozwiązaniem dobrym dla, dla finansowania, bo nie, nie przekazuje się pieniędzy jednej grupie społecznej. Obejmuje osiem sołectw, osiem sołectw i chcę powiedzieć, że wszystkie sołectwa korzystały na pieniążkach, które pozyskiwaliśmy w latach szczególnie dwa tysiące siódmy dwa tysiące dziewiąty. I kolejny plus tego stowarzyszenia to jest, proszę Państwa, duży zakres, olbrzymi zakres, bardzo wdzięczny i również dla tych, którzy dają pieniądze. Ponieważ pierwszym pytaniem, i pan Tomek to potwierdzi jako były pracownik pewnej instytucji, gdzie, gdzie się projekty tworzyło, bądź się e, dawało pieniądze, że, że, że pierwszym pytaniem to jest pytanie o czy, czy zakres merytoryczny odpowiada działalności statutowej. I tutaj jakiekolwiek byśmy nie podjęli, że tak powiem, inicjatywy, to te inicjatywy, jak ja to zawsze podkreślam, łącznie z, ze współpracą międzynarodową, te płaszczyzny są. Jak tak popatrzę na, na te obszary, to tak, z kultury korzystaliśmy, ponieważ były Rosoliniady. W zakresie sportu, turystyki przede wszystkim, ponieważ Bogusia tutaj pisała ze mną różne projekty w zakresie sportowym.
Z edukacji i wychowania też. Z usług socjalnych i pomocy społecznej to aktualnie. Z ochrony środowiska nie mieliśmy takiego, takiej inicjatywy. Z rozwoju ekonomicznego wsi, no to to wykraczało. My, nam się marzyło, żeby, żeby, żeby z...
Ale był projekt ekonomiczny dla dzieci i młodzieży Narodowego Banku.
ale, ale to nie dotyczyło tylko i wyłącznie po prostu yy, sołectwa czy tam wioski, tylko kształciliśmy, edukowaliśmy ekonomicznie młodzież z udziałem dwóch szkół. Prawo i jego y, ochrona prawa człowieka również jest to bardzo wdzięczny, że tak powiem, obszar, ale no, brakło inicjatyw do korzystania. Wsparcie dla instytucji i organizacji poza, pozarządowych. Proszę Państwa, no akurat z, z tego obszaru mieliśmy piękny projekt, kiedy y, wchodził dopiero kapitał ludzki w dwa tysiące siódmym roku, to objechaliśmy z Bogusią, z panem Kazimierzem Gackiem prawie wszystkie gminy powiatu mieleckiego i mm, mówiliśmy o procedurach ubiegania się o pieniążki unijne, mówiliśmy o technice tworzenia projektów i to się też udało. No, zaszczytnym obszarem była współpraca międzynarodowa. Nie, nie zaznaliśmy takowej, ale myślę, że dla przyszłego zarządu stowarzyszenia myślę, że ten obszar może być zagospodarowany. No rok to, to w ogóle to był e, najbardziej obfitujący w inicjatywy okres i, i jeśli chodzi o ilość pozyskiwanych pieniędzy. Projekt Osoliniada dwa tysiące siedem na kwotę dwa tysiące dziewięćset powiódł się wspaniale, dostaliśmy pieniądze. Projekt bez fajerwerków, to chyba z Ministerstwa Sportu, dostaliśmy dziesięć tysięcy. Projekt Rozwinąć Skrzydła, to był projekt z Kuratorium Oświaty. I projekt właśnie Przedwiośnie w powiecie, to jest ten projekt, o którym mówiłem wcześniej. Chodziło o ukazanie dotacji europejskich i możliwości starania się o nie. W dwa tysiące ósmym roku projekt o, znowu Osoliniada dwa tysiące osiem, dostaliśmy już tylko tysiąc złotych, takie były możliwości powiatu. Projekt, napisaliśmy piękny projekt dla uczniów zdolnych, pamiętam, z udziałem nauczycieli tego zespołu szkół w Woli Mieleckiej, którym kierowałem, na kwotę pięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt złotych. Projekt nie został dofinansowany z amerykańskiej Fundacji Wolności. Dalej.
Bogusia napisała, pamiętam, taki projekt Razem możemy więcej na kwotę czterdziestu tysięcy. Również pomysł, projekt ten nie uzyskał akceptacji Ministerstwa Sportu. Przy okazji, proszę Państwa, powiem tak. Nie wiem, czy sobie wszyscy zdają sprawę, jaka jest to wielka przykrość dla autora projektu lub autorów projektu, którzy się napracują. Jurek też współpracował w jednym projekcie z panem Grzegorzem Majem, ze mną i ten projekt, że tak powiem, nie zakończył się powodzeniem, bo nie uzyskał akceptacji. Jakie to jest wielkie rozczarowanie, jak daleko ręce opadają, bo człowiek to w końcu nie, nie robi dla siebie, robi to dla pewnych społeczności i zarywa się noce, trzeba zdążyć na określoną godzinę, żeby stempel pocztowy jeszcze był w ostatniej chwili podbity z tego dnia i później się okazuje, że, że projekt został, no teraz to się tak modnie mówi, projekt został zaakceptowany, ale niedofinansowany. No, na otarcie, na otarcie łez. Więc pomagaliśmy w rehabilitacji tego ucznia, wspomagała nas pani Kolisz, zbieraliśmy nawet datki wolne wśród, wśród naszej szkoły i to był rekordowy rok, który nie uzyska, w którym nie uzyskano do, dotacji jednocześnie. I w związku po tym dziewiątym, dwa tysiące dziewiątym roku no, wiele energii, że tak powiem, inicjatyw upadło ze względu na to, na taką porażkę. Nie realizowano żadnego projektu. Spotkaliśmy się tutaj w tej sali dziesiątego października przed wyborami. Dyskutowaliśmy o tej sytuacji kryzysowej i udzieliliśmy jedynie wsparcia dla trzech członków zarządu w wyborach samorządowych. Że pan wójt nas zaprosił do współpracy w ramach projektu Suwak, który był, organizo- był organizowany z gminą Zalewszany.
trzeciego lipca dokładnie było, miało miejsce pierwsze spotkanie z dziećmi, pamiętam, to był czwartek, piątek i później już poleciało. Tutaj już było wspomniane właśnie o realizacji zadania publicznego pod tytułem Wspieranie rozwoju dzieci i młodzieży, organizacja i prowadzenie placówki wsparcia dziennego w dwa tysiące trzynastym roku. Placówka prowadzi działania na poziomie koła zainteresowań, które jest formą placówki wsparcia opieku, formą placówki opiekuńczej określoną w ustawie z dnia dziewiątego czerwca dwa tysiące jedenastego o wspieraniu rodziny systemu pieczy, systemu pieczy zastępczej. Rekrutacja, rekrutację rozpoczęliśmy od diagnozy środowiska lokalnego, wiedząc już o tym, znaczy w odpowiedzi na ofertę konkursową, w której było zawarte, była zawarta wskazana siedziba prowadzenia tej placówki oraz miejsce, co, co, było, co, co, co jest równoznaczne z tym wszystkim, więc po takiej mojej wstępnej diagnozie, przy pomocy właśnie Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, pracowników socjalnych, socjalnych z terenu Właśnie te, z terenu tutaj u Państwa, czyli Wola Mielecka, Podleszany, Rzędzianowice, Rydzów, Książnica, tak?
Podleszany.
No i tutaj przy czynnym udziale jeszcze Rzędzianowice, tak?
Rzędzianowice jeszcze.
I przy um, pomocy pani dyrektor na propozycję naszą udziału w placówce wsparcia dziennego zgłosiło się początkowo dziesięcioro, znaczy może nie dokładnie, że dziesięcioro rodziców, aczkolwiek dziesięcioro dzieci ja byłam zobligowana zgłosić do projektu Suwak, a taką naszą początkową liczbą było trzynaścioro dzieci, które właśnie przy tej takiej, takim wspólnym uzgodnieniu zaprosiliśmy do, do naszej pracy. I na obecną chwilę mamy siedemnaścioro uczniów przyjętych. Niedawno zgłosiło się czworo dzieci, z tym z trzech rodzin, bo jedno rodzeństwo i, i dwójka, dwójka dzieci z innych rodzin, więc tą liczbę troszeczkę zwiększyliśmy, aczkolwiek ustawowo ja jestem zobligowana pod pieczą jednego wychowawcy mogę mieć piętnaścioro wychowanków, z tym na zewnątrz czternaścioro i z racji takich kadrowych troszeczkę ograniczeń, stąd wynika, wynika nasza liczba. Tutaj pod koniec sierpnia ze mną rozpoczęła współpracę Renata Cieśla, jest stażystką z Urzędu Gminy, a w czasie wakacji pomagała mi pani Anna Szostecka. Na obecną chwilę współpracuje ze mną pani Karolina Sewerynowicz-Kapustka. W międzyczasie, bo tak ciężko było też pozyskać kogoś na stałe, bo czy nasze godziny pracy, czy niedogodność zaproszonych osób nie pozwalała zostać przy takim pierwszym, pierwszym planie, czyli na przykład przy pani Ani Szosteckiej, później była, była pani Katarzyna Ogorzałek i pani Ania Kapinos, ale tutaj no, po prostu nie, nie można było pogodzić naszych godzin pracy z obowiązkami tych osób. Celem działalności placówki jest ustawowo tak naprawdę ym, określone są trzy zadania. Zapewnienie opieki, organizacja czasu wolnego, rozwój zainteresowań i pasji dzieci i młodzieży. Nasze koło zainteresowań poszerzyliśmy przede wszystkim o dożywianie, realizowane poprzez rządowy program Pomoc Państwa w zakresie dożywiania, tutaj przy czynnym udziale pani Zofii Błach, kierowniczki, pani kierownik z GOPS-u. Wspieranie rozwoju indywidualnego dziecka, współpraca ze środowiskiem rodzinnym, szkolnym dziecka, współpraca z organizacjami i instytucjami w środowisku lokalnym pracującymi na rzecz dziecka i rodziny. Ja biorąc pod uwagę poszerzenia właśnie naszych zakre- nasz zakres działalności, starałam się na swoje indywidualne Możliwości poszerzyć, poszerzyć te działania tak, żeby objąć pełnym wachlarzem wsparcie rodzin, wsparcie dzieci tych, które do nas się przyłączyły. Zadania placówki realizowane są poprzez podejmowanie poszczególnych działań, takich jak, to już było wspomniane, organizacja czasu wolnego, rozwój zainteresowań, organizację zabaw, zabaw i zajęć sportowych, wspieranie rozwoju indywidualnego, wdrażanie wychowanków do przestrzegania zasad współpracy, współżycia społecznego, kształtowanie właściwego stosunku i motywacji do nauki i pracy, eliminowanie negatywnych zachowań, takich jak agresja, przemoc, wulgarność, współpraca z rodziną wychowanka, pomoc w rozwiązywaniu problemów, problemów życiowych i wychowawczych, podtrzymywanie emocjonalnej więzi dziecka z rodziną. Placówka realizuje również zaspokojenie potrzeb dzieci i młodzieży, kierując się w szczególności dobrem dziecka, poszanowaniem praw człowieka, poszanowaniem praw rodziców wynikających z przepisów prawa rodzinnego. Rodzica, ewentualnie poprzez skierowanie sądu, ewentualnie to może być wskazana, wskazane dane dziecko przez na przykład pedagogów, czy dyrekcję szkolną, czy też innych, innych instytucji działających na rzecz dziecka. Program, harmonogram tygodnia wyglądał w ten sposób, że w poniedziałek mieliśmy zajęcia ruchowo-taneczne Mistrz Zwinności, tak sobie go nazwaliśmy, te zajęcia. We wtorki A B C in English, w miarę zainteresowania osób uczestniczących w naszych, w naszych zajęciach mogły dzieci z tego skorzystać. To była forma zabawy, uczenia słówek, piosenek. Na takie moje możliwości osobowe starałam się dzieciom no, urozmaicić ten czas i, i polepszyć znajomość języka angielskiego. Nauka gry w szachy, tutaj korzystaliśmy z instruktora, który pracował w, w Sokisie, był przyjęty na okres wakacji i mieliśmy, mieliśmy okazję dwa razy skorzystać z lekcji pana, a później to była czynna, czynny udział w grze Chińczyk, Skoczek, Warcaby, jeżeli dzieci coś, jeżeli coś wiedziały na ten temat, ja mogłam też im pomóc, czy też szachy. W czwartki zajęcia kulturalne, Ciekawostki świata, w piątek zajęcia plastyczno-artystyczne, magiczne rękodzieło. Pod koniec wakacji udało nam się wyjechać do Sandomierza. Dzieci uczestniczyły w rejdzie po Wiśle. Mieliśmy okazję zjeść sobie wspólny posiłek. I na koniec wycieczki, tak celebrując ten dzień, zjedliśmy, zjedliśmy lody na mm, Zalewie, czy nie wiem jak to już teraz w tym momencie jest okre- tak określany, Tarnobrzeski.
Zalew, tak.
W roku szkolnym staram się dzieciom pomóc w odrabianiu zadań szkolnych. Oczywiście w czasie, w całym czasie trwania naszych działań dożywiamy dzieci. I Proponujemy dzieciom zajęcia ruchowe poprzez zabawy na świeżym powietrzu, czy też organizowanie zabaw w sali, kulturalne, plastyczno-artystyczne. Ja prowadzę przy tutaj wsparciu i udziału czy Renaty, czy, czy osób, które mnie zastępują w takich dniach, kiedy ja po prostu nie mogę, nie mogę być na placówce. Pracujemy, propagujemy formę pracy indywidualnej oraz grupową. Indywidualna opiera się na przede wszystkim rozwiązywaniu różnego rodzaju problemów dzieci, na kierowaniu ich, w jaki sposób powinny się zachować w danej sytuacji, oraz grupową, czyli uczenia dzieci poszanowania własnych potrzeb, poszanowania potrzeb innych wychowanków, odpowiedzialności za własne działanie oraz odpowiedzialności za grupę. Takim głównym założeniem, które myślę, że jest realizowane, jest uczenie dzieci zachowywania się w innych grupach środowiskowych czy też rówieśniczych niż szkoła. Z racji tego, że są to dzieci w wieku od szóstego do dwunastego roku życia, większość z nich nie znają, nie znają poza szkołą czy też środowiska, środowiskiem rodzinnych innych form komunikowania, znaczy, przepraszam, nie tyle co form komunikowania się, aczkolwiek reagowania i funkcjonowania w innych grupach społecznych i ten wiek myślę, że, że jest takim dużym ułatwieniem i odpowiednim czasem na, na rozpoczęcie tego typu działań i uczenia ich po prostu plastyczności, dostosowania się do, do wymagań.
Ja chciałem, żeby ta świetlica funkcjonowała w Woli Mieleckiej jako dobrostan dla tego środowiska i żeby był to jak gdyby taki, taki przykład dla innych miejscowości. Ja nie wiem, pani dyrektor, czy gmina tak naprawdę to ma obowiązek wynikający z ustawy od pierwszego stycznia finansować taką pomoc, takie wspieranie rodziny, bo jeżeli tak, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby taki, taka świetlica, przynajmniej jeszcze jedna nie powstała, żeby już utrącić taką dyskusję, dlaczego Woli Mieleckiej. No gdzieś to trzeba rozpocząć, prawda? Tutaj był bardzo dobry grunt, bo od razu był lokal, zgoda wójta, y, nauczyciel opłacany i grupka dzieci, które, y, które się tutaj zapisały, później doszły następne.
Rodziny i pieczy zastępczej. Te placówki generalnie powinny funkcjonować od czasu wejścia w życie ustawy, natomiast jest, takie, jest taka delegacja, że te, które już istnieją, do piętnastego, do stycznia dwa tysiące piętnastego roku powinni, powinny spełnić określone standardy. Teraz co zrobi z tym gmina? Nie wiem. Jak nie wiadomo, o co chodzi, no to oczywiście chodzi o pieniądze. W tym momencie, jak przystąpiliśmy do tego projektu Suwak, to jest to dla nas jakby no, pewnego rodzaju nauka, jak to właściwie e, ma wyglądać, prawda? No, bardzo przykro by było w tym momencie e, Zniszczyć wszystko to, czego żeśmy się nauczyli, bo wystarczy to tylko w jakimś stopniu dofinansować i mamy gotowca, mamy po prostu gotowca, mamy placówkę o, o naprawdę wzniosłych ideach i celach, natomiast dyskusje, które się kręcą wokół tej sprawy, czyli zła, złe miejsce, bo jakieś tam przechodnie, bo w bibliotece spada, czy, spadają tak, czytelnicy, statystyki mlecą, dzieci biją czytelników, dzieci plują albo rzucają plasteliną.
Że dzieci, dzieci biją czytelników.
Proszę Państwa, to nie o to chodziło. To chodziło o wsparcie funkcji rodzicielskich poprzez określone działania na dzieciaki, które, które są na przykład nadpobudliwe, żeby w jakiś sposób pozwolić im normalnie funkcjonować, nauczyć ich normalnego funkcjonowania.
Ich uspać.
Ja nic Państwu nie powiem na tą chwilę, co się wydarzy. Projekt w partnerstwie ze stowarzyszeniem funkcjonuje do trzydziestego listopada. Z tego, co mówi pan prezes, pan Kazimierz, mamy jakieś oszczędności, tak? Macie Państwo jakieś oszczędności, żeby, żeby Małgosię zatrudnić jeszcze w grudniu, a cóż, w przyszłym roku będzie nowy budżet. No i teraz jakby oczekujemy też i wsparcia od Państwa, żeby w tym nowym budżecie uwzględniono także funkcjonowanie tej placówki. Ja mogę tylko ze swojej strony zapewnić to, co wcześniej powiedział pan Kazimierz. Ja życzę wszystkim rodzicom, żeby dzieciaki były pod taką opieką jak pani Małgosia Szybiak, z takimi kwalifikacjami, z taką cierpliwością, miłością i pasją do dzieci, bo też już chwilę pracuję i nierzadko spotykam na swojej drodze takich ludzi. No ja dziękuję Państwu.
Dla maluchów pięć sześć, natomiast no, są to dwudziestopięcioosobowe świetlice. Natomiast tutaj ze względu na to, żeby pomóc dzieciom, żeby te dzieci e, miały wsparcie, tak jak pani Małgosia mówiła i takie były założenia, e, wspólnie z, tak jak przebiegała rekrutacja, żeby to było w małych grupach, bo tylko małe grupy e, no, są idealne i efektywne.
Trochę brakuje takiej społecznej solidarności, że prawda, to jest prawda, nie do mnie adresowane, ale ja to popieram, bo jest to komuś potrzebne, prawda?
Tak, tak.
Jak wygląda na to, że jak mnie nie jest potrzebne, to nie musi być.
A poza
Nawiązały się głębokie więzi emocjonalne. Wychowankowie zaczęli opiekować się sobą nawzajem. Rozpoczął się proces, który my wszyscy wiemy, rodzice to wiedzą, wiedz, wie, wiem to ja i wiedzą to wychowankowie, że nie było nam lekko i nie było nam łatwo. Ale w tym momencie my funkcjonujemy jako grupa i jeżeli to ma się uciąć z dniem, powiedzmy, nastego,
Mhm. Ale tak.
I to jest przykre. Tak naprawdę tutaj wiele pani kierownik wspomniała o tym, że nie warto się skupiać na pewnych słowach, argumentach, które zostały wysunięte przeciwko mnie tak naprawdę. Wiele osób też pozytywnie wypowiedziało się o mojej metodzie pracy, czy też działalności placówki wsparcia dziennego, no ale nikt nie patrzy na to, co się rozpoczęło.
Mhm.
I nikt nie myśli o tym, co dalej, bo jeżeli, jeżeli nie musimy, to tak naprawdę możemy, możemy to zaprzestać, możemy, możemy przerwać, ale tutaj pracujemy z dziećmi, z, żywym, z żywą osobą. I to, co się dzieje, jest tak naprawdę długim procesem, na który, no, do którego jest wymagany czas i tego się nie da zrobić w przeciągu pół roku, w przeciągu nawet kilku lat, dlatego że proces wychowawczy jest wieloletni, kilkunastoletni. I to, co się włoży w tym momencie w małego człowieka, już o tym też wspomniałam wcześniej, tak naprawdę no, preferuje, zaprocentuje na lata. To, czego się dziecko w tym momencie nauczy w innym środowisku niż szkolnym, bo właśnie o to chodzi, że nie jesteśmy przy szkole, nie jesteśmy świetlicą szkolną, jesteśmy placówką wsparcia dziennego, więc inaczej troszeczkę funkcjonujemy, inaczej inne zadania realizujemy. No i ja tutaj po prostu serce mi się kraja, myśląc o tym wszystkim, że no, dziękuję, do widzenia. I, i dzieci, tak jak to określają specjaliści, oni, dzieci potrafią zapomnieć, one wejdą w nowy schemat, w nowe życie bardzo łatwo. Wspomnienia pozostaną, doświadczenia pozostaną, aczkolwiek szkoda po prostu tego przerywać.
Członkowie zarządu, pani Małgorzata Jastrząb, pani Bogumiła Dziekan-Gąbka i pani Marta Kołodziej. I komisja rewizyjna, pan Zbigniew Wicherski, pan Jerzy Czerniejewski, pani Monika Kardyś.
Dziękuję Państwu za, za udział w naszym walnym zebraniu. Jeśli